Elo, moi wspaniali widzowie. Eee, nie, tak nie lubię jeździć. A tak już wolę. Czyli jeszcze raz. Elo, moi wspaniali widzowie, witajcie. Eee, dzisiaj sobie jadę. W sumie, jeśli ktoś oglądał film na temat chińskiej grupy, podsumowanie, to zna ten teren. Tylko że liści trochę mniej. No. Ale w sumie okoliczności te same. Droga tylko mokra i chiński karbon w rowerze. Już zrobiłem montaż, pierwsze wrażenia, test, testy zderzeniowe chińskiego karbonu. Także nie pozostaje nic innego jak powiedzieć, jakie są odczucia z jazdy na rowerze z chińskim karbonowym widelcem. I może tym, którym się tak bardzo spieszy, nie lubią takich dłuższych pogadanek, to ja powiem, jeśli jeździliście na rowerze, który miał karbonowy widelec, no to wiecie, jak jeździ rower z karbonowym widelcem. Różnica jest tylko taka, że ja mam zrobionego w Chinach, a wy też pewnie macie zrobionego w Chinach, tylko o tym nie wiecie. No, to ci, co już chcieli wiedzieć na szybko, to już mogą sobie iść. A teraz dłuższa sprawa. Rower jest zamontowany. Dokładnie go obejrzałem, nic się nic z nim nie stało. Jeszcze by się przydało dokładnie zobaczyć rurę sterową, ale to w innym czasie. Aha. I filmik ten nagrywam w tym samym dniu, kiedy robiłem testy. Także sorry, jak jakieś komentarze wystawiliście, no to nic na ten temat nie wiem. No więc, jak się jeździ na rowerze z chińskim karbonowym widelcem? No, no fajnie się jeździ, nie powiem. Tak jak wspominałem, no karbon to karbon. Nieważne, czy jest złożony przez Chińczyka, Francuza, Amerykanina, Niemca, czy kogo tam. Liczy się to, czy ktoś się przyłożył i to, jaki jest materiał. No jak już wspominałem, do tego widelca nikt się nie przyłożył za bardzo, ale nie jest źle. Tragedii nie ma. Na razie nic mi się nie połamało. Moja twarz jest cała. To jest fajne, że teraz, skoro miałem aluminiowy widelec, teraz mam karbonowy, to mogę od razu Praktycznie w momencie zobaczyć, jaka jest kolosalna różnica po wchłanianiu drgań między aluminium a włóknem węglowym. Bo jest kolosalna. Jak w widelcu aluminiowym jechałem po dziurach, to ręce mi się całe trzęsły, a później jak wracałem, to mnie po prostu bolały. Natomiast jak jadę na tym, to kurczę, mam wrażenie, jakbym miał, nie wiem, z dziesięć dwadzieścia milimetrowy amortyzator. Coś w tym stylu. Także jest to fajne ulepszenie roweru. I swoją drogą jest to bardzo dziwne, jak w przypadku tanich rowerów gravelowych producenci wrzucają aluminiową, aluminiowy widelec z aluminiową rurą sterową. No to sorry, no moim zdaniem to już lepiej kupić sobie szosówkę z karbonowym widelcem i trochę szersze koła, trochę szersze opony sobie zamontować. Nawet jeśli to maksymalnie jest trzydzieści dwa, bo tak to kurde, moim, moim skromnym zdaniem to jest jakiś, to jest jakaś porażka. Ale lecą na tym trendzie, że ten, że gravel jest taki trendy, no to walą jakiś szajs niestety. Ale wracając do widelca. No jest fajny, dobrze pochłania drgania. Sztywność też jest moim zdaniem dobra. Co prawda pewnie słyszycie, że tam tarcze ocierają, ale z tarczami miałem zawsze problem w tym rowerze. Albo po prostu mam za blisko klocki i po prostu ociera. Można to zwiększyć dystans między, między tarczą a klockami i nie powinno być z tym problemu. Ale jeśli chodzi o pochłanianie drgań, sztywność, to nie ma najmniejszego problemu. Precyzja prowadzenia też jest dobra. Teraz odnoszę wrażenie, że nawet lepsza niż w aluminiaku. No, chyba też z tego względu, że koło lepiej się trzyma asfaltu, a nie podskakuje. Także to jest na plus. Także podsumowując, jest fajnie, ale no przecież to by było za krótkie.
Tak się zastanawiam. Widelec ten kosztuje dwieście osiemdziesiąt cztery złote. A widelec aluminiowy, który kupowałem, to był Force, kosztował poniżej dwustu. To niech mi ktoś wytłumaczy, jakim cudem robią widelec za około trzysta złotych, jeszcze im się to opłaca. Jak patrzę, jak patrzyłem się, ile kosztują normalne widelce karbonowe, niestety, jeśli chodzi o dwadzieścia sześć, to tu będzie problem, ale dwadzieścia dziewięć cali, no to tysiąc pięćset, dwa tysiące i no może na tysiąc kosztują. To więc jak oni na tym zarabiają? Co oni tam, ci pracownicy dostają miskę ryżu? Bo jeśli dostają, to naprawdę jakość wykonania szapoba. Mi to by się nie chciało nawet żywicy dupnąć na to. I tak jak wspominałem, no dobra, fajnie, testy przetrzymał, ale co się stanie za kilkaset, kilka tysięcy kilometrów? Czy to przetrwa? A, może się dowiemy. Także czy moim zdaniem, moim zdaniem, czy warto pchać się w karbonowy widelec z Chin? No to też jest kwestia tego, jaka jest powtarzalność tych widelcy. Bo ja widziałem też w ogłoszeniach, że no nie do końca to jest tak powtarzalne, bo niektórzy zachwalali sobie, mówili, że bardzo dobry widelec. Natomiast były przypadki ludzi, którzy ten się widelec połapał, połamał albo w trakcie jazdy, albo nawet nie zdążyli go zamontować, bo już się w trasie uszkodził. Także no, to jest w sumie loteria. Albo ci się trafi zajebisty widelec, albo ci się trafi coś, co nawet na ścianę nie powiesisz, nie powiesisz tak na dobrą sprawę. Bo to ani ładne nie, nie będzie, jak będzie połamane. A połamany karbon to komu będzie potrzebny? Także moim zdaniem, czy warto? Nie warto. Lepiej sobie kurczę już kupić ten aluminiowy widelec i nie przejmować się tym, że niestety będzie mniej wygodnie, no i mniej precyzyjnie, będzie ogólnie gorszy, ale za to będzie bezpieczniejszy. W tej jakże pięknej jesiennej atmosferze ja się z wami pożegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Jeździcie dużo na rowerku, oglądajcie moje filmy i subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej! Z racji tego, że tu jest dużo uszkodzonych dróg, to ja zrobię jeszcze, pokażę wam przejazd na dół, jak to wygląda. No, także stay tuned. Czy jak to się po angielsku nazywa.